Z Ewangelii według świętego Łukasza. Ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Rzeczywiście kiedyś jeden z ojców Paulinów poprosił mnie o takie ćwiczenie. Wyobraź sobie, że masz w portfelu 10 złotych i przychodzi do ciebie ktoś, kto prosi, żebyś mu oddał połowę tego, co masz, bo jest biedny. Wyjmujesz wtedy 5-złotówkę i dajesz bez problemu, bo ktoś obok ciebie jest głodny. A wyobraź sobie teraz, że masz 1 000 000 złotych i ktoś obok ciebie, głodny, potrzebujący, prosi cię o to samo, o połowę. Czy wyciągnąłbyś 500 tysięcy i dał komuś, chociaż tracisz dokładnie tyle samo, co wcześniej, zaledwie połowę tego, co masz? Byłoby to zapewne niezwykle trudne. Dzisiaj Jezus opowiada o sytuacji kobiety, która postanowiła w rozpaczy i w desperacji, że odda Bogu wszystko, co miała, czyli najwięcej. Być może inni przynosili złote monety, może całe woreczki złotych monet i wrzucali je do tej skarbony, a ona z tymi 2 groszami wyglądała w ludzkich oczach naprawdę słabo. Tymczasem oni przynieśli tylko tyle, ile im zbywało. Tylko tyle, ile mogli oddać, żeby nic nie stracić i żeby ich poziom życia, komfort życia się w ogóle nie zmienił. A ona oddała wszystko, co miała, gotowa umrzeć na drugi dzień z głodu. I dlatego rozpaliła serce Boga, który zobaczył, jak wielka była jej ofiara. Do zobaczenia jutro.